Dzień dzisiaj kupiłem sobie 5 siódemek, z drapek za 2 złote. i e, dwie już sobie zdrapałem, Niestety w jednej nic nie wygrałem, bo zasady są takie, że jeżeli znajdę czarną siódemkę, to wygrane jest razy 1, jeżeli czerwoną, razy 2. Ale w drugiej za to wygrałem spora sianka. 77 zł, chyba. No więc, no, robiło się. No i kolejne trzymam. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ósemka. Niestety, 7, 5, 9, 4, 3, 6, 2. No niestety, ale jej tak się nie przejmuję. Dzisiaj jestem wygrany. 6 osiem, pięć, dwa, cztery, dziewięć i trzy. I ostatnia zdrapka: pięć, dziewięć, cztery, dwa, osiem, sześć. I trzy. No niestety w tych trzech nie wygrałem nic, ale w tej się odkułem i naprawdę bardzo się z tego cieszę. Dziękuję Wam za oglądanie.